Dzień dobry, witam Państwa ponownie na moim kanale Tomek Wiejski. Witam nowych subskrybentów. Bardzo mi miło Państwa gościć na moim kanale. Przybyło Was całkiem sporo, bo 1500 znowu. Aż nie mogę uwierzyć. Niemniej miło mi, zaczynamy dzisiaj temat. Kochani Państwo, mamy bandę czworga. Wszyscy mówili, nie, nie da się nic zrobić, nie da się uchylić immunitetów. W ogóle nie, to będzie jak dawniej, będzie jak zwykle, trala, lala, tralala. No to proszę Państwa, we wtorek Parlament Europejski przegłosował wniosek o uchylenie immunitetów poselskich w Parlamencie Europejskim bandzie czworga. Patryk Jaki, Tomasz Poręba, Beata Mazurek i znana ze swoich płaczliwych występów Beata Kempa. Nie będę się odnosić tutaj tam do jej włosów, tak, czy do wyglądu tych ludzi, bo to przecież nie będziemy się bawić, jak to mawiają lewicowi działacze, w lukizm. Oni mają taki zwyczaj, że powymyślali nowe słowa, na przykład ageizm, czyli jak <laughs> powiem do kogoś pędź stąd szczylu, to będzie to ageizm, odnosi się do wieku. Jak z kolei powiem, Boże, jak ty pięknie wyglądasz, to po ile za kilogram, to będzie to lukizm, czyli naśmiewanie się z czyjegoś wyglądu, że się ubrał jakoś, czy się przebrał, nie wiem. No w każdym razie już zostawmy ich wizus, sami Państwo wiecie, co o tym myśleć. O, widzicie go, przepraszam, widzicie go? To jest Ozzy, to jest osobowe źródło informacji. To jest Ozzy, który szuka kota. On ma takiego mało zaprzyjaźnionego kota, który wchodzi na jego posesję i go drażni. Ostatnio, że tak powiem, załatwił się na ścieżce Ozzy'ego i Ozzy'ego krew nagła zalała, że to już jest szczyt bezczelności, żeby komuś narobić na wycieraczkę, zadzwonić i poprosić o papier. I teraz koleżka siedzi i pilnuje. On jest bardzo groźny, tak? Bo on jest u siebie. Więc będzie mi towarzyszyć w nagraniu przez jakąś chwilę. Możecie się Państwo pośmiać z tego małego gamonia. No proszę Państwa, i Parlament Europejski, Komisja przegłosowała, aby na posiedzeniu Parlamentu Europejskiego przegłosować odebranie immunitetu w bandze czworga. Biorąc pod uwagę, że większość parlamentu ma bardzo dużą ochotę, żeby im te immunitety odebrać, to tak się właśnie stanie. I kochani Państwo, na Państwa oczach banda czworga straci ochronę. Będzie można ich w kajdanki zakuć na przykład.
Jak przyjadą do Polski, to też ich będzie można zakuć w kajdanki. Bo jak wiecie, Poręba ma dosyć poważne problemy z wykazaniem, skąd miał pieniądze na swoje nieruchomości. Ostatnio o tym media donosiły. Patryk Jaki też ma swoje za uszami związane z Funduszem Sprawiedliwości. Pani Mazurek to ja nawet nie wiem, pewnie nic szczególnego. No, całe to towarzystwo, kochani moi, brało udział w demontażu praworządnego kraju, jakim byliśmy 8 lat temu i za chwilę znowu będziemy. Więc muszą ponieść konsekwencje. I tu macie Państwo przykład, jak Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Homofobicznych, czy homofobicznych i rasistowskich, którego założycielem jest pan Rafał Gaweł, przebywający obecnie w Norwegii, który doprowadził do tego, że te cztery osoby tracą swój immunitet. No cóż, odezwały się od razu prawicowe media, wieszając przysłowiowe psy na panu Gawle, nazywając go przestępcą i tak dalej, i tak dalej, kompletnie nie koncentrując się na tej czwórce. Ale co się takiego stało, że im te immunitety Parlament Europejski odbiera? Otóż w październiku 2018 roku PiS wyemitował spot, który zawierał obrzydliwą nagonkę na migrantów, na uchodźców. Przedstawiał w nim ludzi, którzy uciekli ze swoich krajów w poszukiwaniu lepszego życia, jako bandziorów, jakieś, nie wiem, jakieś bestie, ludzi, których nawet oni w ogóle nie znali. Ba, w tym klipie widać też zupełnie, zupełnie zdjęcia z innych stron świata, tak? To jest jedna wielka manipulacja. I Banda Czworga zaczęła ten klip kolportować. Tam polubili go, kolportowali, komentowali. Zresztą nie tylko oni, bo czołowi gangsterzy mafii Kaczyńskiego robili dokładnie to samo. No ale tu w Polsce nie było szansy odebrać immunitetu wówczas, nawet jeszcze teraz, przez najbliższe parę dni, takiemu Mateckiemu czy innym, bo tam wszyscy w tym uczestniczyli. Warchoł, Romanowski, to cała ta wierchuszka suwerennej Rosji. Kochani moi, I co teraz? No, teraz ci ludzie będą mogli stanąć przed sądem. Czyli bo tutaj padł zarzut z artykułu 256 kodeksu karnego, tak, czyli szerzenie rasizmu, bo to jest rasizm, i stanął przed sądem. Zostało no niewiele, może tydzień, dwa, może trzy, że jeszcze Ziobro rządzi prokuraturą i może wstrzymywać śledztwa, ale to już za chwilę się zmieni. I wówczas ci ludzie staną przed sądem. Ba, w mojej ocenie zostaną skazani, ponieważ byli politykami o zasięgu europejskim i ich kolportowanie tego typu treści ma zupełnie inny wymiar, niż gdyby jakiś lump spod budki z piwem zrobił, nie wiem, jakiegoś retweeta, czyli przekazał w taki wpis na Twitterze dalej, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek. Nikt na to by nie zwrócił uwagi. Natomiast parlamentarzyści europejscy, od których się wymaga no, odpowiedniej etyki i moralności, tak zachowania właściwego, bili brawo w związku z tym klipem. Są to szczucie na uchodźców, proszę Państwa, od 2018 roku miało swoje źródło na Kremlu, rzecz jasna, ponieważ była to i jest jeszcze polityka Kremla, aby szczuć na uchodźców, aby destabilizować sytuację w Unii Europejskiej. I powiem Państwu, że ten artykuł 256 Kodeksu Karnego w Polsce to może być dopiero początek problemów bandy czworga, bo może się tak zdarzyć, że europejskie służby mogą dojść do wniosku, że oni złamali prawo już w krajach Unii Europejskiej, propagując rasistowskie materiały. Nie wiem, co będzie im groziło. Wiem, że w Polsce może im grozić za to więzienie. No, ja chciałbym tylko przypomnieć, że bohaterowie tej historii wielokrotnie wsławiali się swoimi ordynarnymi, wręcz chamskimi zachowaniami wobec Polaków, wobec ludzi również w Europie, szydząc z migrantów i za to powinni ponieść konsekwencje. My dzisiaj jesteśmy w dosyć trudnej sytuacji geopolitycznej, bo pamiętajmy o tym, że trwa akcja zbrojna w Izraelu przeciwko Hamasowi i jakby ci migranci muzułmańscy, chcąc nie chcąc, zaczynają być przyrównywani czy mieszani w sprawy Hamasu i Arabów z autonomii palestyńskiej. No to musimy zaznaczyć, drodzy Państwo, że Ci ludzie, na przykład czy z Syrii, czy z Jordanii, to są muzułmanie. Ja bym chciał tutaj zaznaczyć, że bo niewiele osób w ogóle się jakby zastanawiało nad tym, a warto, że islam jako religia jest religią naprawdę pokoju i miłości. To, co przedstawiają fundamentaliści, to jak się zachowują, to są jakieś ekstremizmy, to są sekty muzułmańskie, a nie muzułmanie. No, ja znam muzułmanów, wiem, jak wygląda ich wiara, wiem, jak się zachowują i bez dwóch zdań są to ludzie, którzy jakby wywodzą się z chrześcijaństwa. To jest wiara wbrew pozorom bardzo bliska nam chrześcijanom. I no cóż, zawsze się w każdej wierze pojawiają socjopaci. Ale kochani moi, należy wziąć pod uwagę to, że takie akty nienawiści wobec ludzi o ciemniejszym kolorze skóry będą, czy też mogą występować i trzeba absolutnie z tym walczyć. I Patryk Jaki, Beata Kempa i Beata Mazurek i Tomasz Poręba, który był do niedawna szefem sztabu wyborczego PiS, a potem już przestał, no bo wyszły różne brudy na jego temat, faktyczne, a nie zmyślone. To są ludzie, którzy szerzyli autentyczną nienawiść na tle rasowym. Drodzy Państwo, ludzie, którzy przyjechali do Polski, czy żyją tu, przyjechali z Syrii, z Jordanu, z Jemenu, czy z jakiegokolwiek innego kraju, no na litość boską, oni są takimi samymi ludźmi jak my. Tak, no różni nas język, obyczaje, kultura, w jakiej wzrastali, czy religia, ale ci ludzie tak samo odczuwają ból, tak samo odczuwają głód, pragnienie, są takimi samymi ludźmi jak my. To jakby my powinniśmy ich przyjąć i jakby wyjaśnić im, na czym polega życie w naszym kraju. To nie oznacza, że mamy narzucać im nasze obyczaje i teraz kazać im ubierać choinkę w grudniu, bo to jest sprzeczne jakby z ich wiarą, ale wystarczy tylko edukować co do warunków, czy też praw i obyczajów, jakie panują w naszym kraju. Bo kiedy ja bywałem w krajach Bliskiego Wschodu, to nie wyobrażałem sobie, aby po ulicy na przykład chodzić bez koszulki. Ja zresztą miałem taką sytuację, opowiem wam, miałem taką sytuację w Tunezji wiele, wiele lat temu, gdzie w dość małym mieście byłem i wyszedłem przed budynek, w którym przebywałem, tylko w spodniach, takich bojówkach, butach i byłem bez koszulki. I przejeżdżał obok samochód policyjny. Oni się zatrzymali, wyszli i Po francusku mi powiedzieli, żebym założył koszulkę, ponieważ jesteśmy w kraju muzułmańskim. Ja przeprosiłem oczywiście, tak, natychmiast koszulkę na siebie założyłem. I tak należy się zawsze zachowywać. Też jakby ten przykład, w jakimkolwiek kraju ja jestem, to szanuję tak jakby obyczaje tego kraju. Jeżeli wchodzę w kraju arabskim do sklepu, to zwyczajowo witam się mówiąc salam alejkum. Choć nie jestem muzułmaninem, ale ja szanuję. Szanuję tych ludzi, bo jestem u nich w kraju. I też jakby wymagam tego od Arabów, którzy przyjeżdżają do Polski z różnych krajów, natomiast są jakby narodowości arabskiej. Też wymagam od nich, no żeby nie mówić, przecież nie będę mówił, że mają mówić, niech będzie pochwalony, tak? Ale jakby żeby uszanowali nasze zwyczaje, nasze obyczaje, co jest zupełnie naturalne, nie jest to żaden przejaw rasizmu. Natomiast to, co robili Patryk Jaki, Kempa, Mazurek i Poręba, to było szczucie. To było świadome szczucie na ludzi, na uchodźców i to nie tylko dotyczyło Polski, bo oni też takie tak, wypowiedzi stosują za granicą. Więc tym bardziej będą musieli zostać za to ukarani. Także podsumowując, nie jest tak, że nie da się tych pisowców w końcu, mówiąc kolokwialnie, dopaść. Uchylenie immunitetów nastąpi wkrótce. Tak jak wspomniałem, Parlament Europejski w większości bardzo tego chce. Więc stracą te immunitety i będzie można im postawić zarzuty, że będzie już nowy rząd, już nie pisowski, to mogę Państwu zagwarantować, że te zarzuty zostaną im postawione. A żeby było zabawniej, to zważywszy na możliwość matactwa, no ja liczę na to, że prokuratura wystąpiłaby z wnioskiem aresztowym. I taki Patryk Jaki, który szydził niejednokrotnie z ludzi, z nas też szydził, prawda? Przemądrzały bufon, znajdzie się po prostu w areszcie, gdzie jakby patrząc z rodzinnego punktu widzenia, jakiego, to tam jest jego miejsce. Kochani moi, to co? Na razie na dzisiaj kończymy. Już wiecie o tym, że pisowców można postawić przed sądem. Jest to w tej chwili już kwestia najbliższych dni, więc banda czworga może zakończyć swoje kariery z wyrokami i nigdy więcej nie wejdą do polityki. A to nie jest ich jedyny problem, bo tych zarzutów może się pojawić więcej, więc na kolejne procesy będą ich dowozić zapewne z więzienia. Kochani, przypominam o subskrypcji, zapraszam do niej. Bardzo dziękuję za wsparcie kanału, naprawdę to doceniam, jest mi bardzo miło.
Podawajcie moje materiały dalej, jeżeli uważacie, że są wartościowe. Niech się słowo niesie. I mam nadzieję, że kolejny raz poprawiłem Wam trochę humor, że to towarzystwo niebawem będzie oglądać świat przez kraty. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć.